Witajcie kochani w kolejnym filmiku, w którym odpowiadała będę na Wasze pytania. Ale zanim zacznę, chciałabym przypomnieć, że cały czas trwa oferta wakacyjna. Dwa pytania w cenie jednego, 30 zł za dwa pytania, także korzystajcie z tego. Natomiast osoby, które są zainteresowane sesją indywidualną ze mną, to również zachęcam do napisania na adres mailowy tarocistkaewelina@gmail.com i wtedy uzgodnimy szczegóły, uzgodnimy termin takiej sesji. Więcej informacji na temat cen czytań znajdziecie na mojej stronce. Link do stronki znajdziecie tutaj na YouTube. Możecie mnie followować na Facebooku Tarocistka Ewelina. Także znajdziecie Instagram, TikTok. Na pewno nie będzie problemu. Także zapraszam, kochani, do kontaktu ze mną. No dobrze, żeby nie przeciągać, przejdę od razu do Waszych maili. I tak, pierwszego maila tutaj z pytaniami mam od pani, ja nie wiem, czy ja dobrze przeczytam to imię, Jana, tak? I tutaj mamy i pan W. Czy to jest osoba dla mnie? No zobaczmy. Czy jest to osoba dla pani? Już patrzymy. Czy pan W jest osobą dla pani? Powiem tak, że tutaj on może jeszcze tak nie do końca być zdecydowany na taką bardzo poważną relację, ale tutaj karty mi pokazują, że rzeczywiście może to być odpowiednia osoba dla pani. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Także tutaj, czy jest to odpowiednia osoba dla pani? Tak, na chwilę obecną. Tak, jak to się dalej potoczy, no to już pani sama zobaczy, bo proszę pamiętać, że to my jesteśmy kreatorami swojego życia, tak? Tutaj ten pan wygląda godnie, że tak powiem, i jest to mężczyzna. No, ludzie spotykają się z jakiegoś powodu, tak? To wcale nie musi być tak, że to jest ta osoba do grobowej deski, bo wszystkie osoby, które spotykamy na naszej drodze, uczą nas czegoś. Związki z mężczyznami czy z kobietami, które tworzymy na okres dłuższy bądź krótszy, zawsze nas czegoś uczą, tak? No czasem oczywiście zdarza się, że zostajemy ze sobą już na zawsze, tak? Ale tutaj, czy jest to osoba? Jest to osoba taka, no uważam, że godna zaufania.
Czy mogę z tą osobą stworzyć stabilny związek? No i właśnie tak jak powiedziałam, ten pan jeszcze tak nie do końca jest zdecydowany na coś takiego bardzo poważnego, ale być może dlatego, że jest to jakaś nowa relacja, także tutaj dać temu szansę. Ale już patrzymy, czy może Pani stworzyć z tym panem stabilny związek? Może Pani. Może Pani, tylko wie Pani co? Tutaj co mi się pokazuje, wręcz karty zaczęły krzyczeć. Jest taka szansa pod warunkiem, że uwierzy Pani w swoją kobiecość. Bo tutaj mi się pokazuje praca nad poczuciem własnej wartości. Niech Pani sobie nie umniejsza, po prostu. I niech Pani pozwoli temu mężczyźnie, bo mi się on tutaj jawił jako taka silna osobowość, jeszcze patrząc tutaj na jego numerologię również, to niech Pani będzie dla niego taką osobą nieodkrytą. Nie osobą taką, gdzie wyłoży się Pani mu na srebrnej tacy i proszę weź mnie, tak? Weź mnie taką, jaka jestem, tylko niech będzie Pani dla niego pewną tajemnicą, niech Panią zdobywa. Nie odwrotnie, tak? Tutaj trzeba popracować właśnie nad swoją kobiecością. To mężczyzna ma zdobywać kobietę, a nie odwrotnie. Mężczyzna w silnej męskiej energii, jaki mi się tutaj jawił w kartach, to on ma o panią zabiegać. Bo jeżeli będzie pani to robiła, to prędzej czy później to się zwyczajnie skończy. Ale czy jest możliwość? Jest. Po dłuższym czasie tak. Jest taka możliwość, tylko dać mu czas, niczego nie przyspieszać. Niech to on działa, niech on wychodzi z inicjatywą. A będzie wtedy wszystko dobrze. Także wszystkiego dobrego Pani życzę i dziękuję za pytania. Kolejne pytania. Nikola. Czy uda mi się wziąć kredyt z partnerem do końca tego roku? Ok, już patrzymy. Czy uda Ci się wziąć kredyt z partnerem do końca tego roku? Wiesz co? No przeciągnięcie w czasie mi się pokazuje. Zobacz, czwórka mieczy w karcie rezultatu. To nie jest taki czas, żeby to jakoś... I w przeszkodzie mi się karta pokazuje Rydwana, która mówi o takim załatwianiu takich właśnie spraw. Nie śpiesz się z niczym. Nie śpiesz się z niczym i nie przyspieszaj niczego na siłę, bo możesz sobie narobić kłopotów, po prostu. Zostaw to, niech, jeżeli tak się dzieje, to się nie załamuj, nie ubolewaj nad tym, bo dzieje się tak z jakiegoś powodu. A z jakiego powodu to się w końcu, to się przekonasz z jakiego powodu. Bo zawsze jest tak, że na początku nam się wydaje, że o Boże, to tragedia, po prostu koniec świata się wydarzył, tak?
A po pewnym czasie uświadamiam sobie, że to było najlepsze, co mogło nam się przytrafić. Także tutaj niczego nie przyspieszaj. W tym roku nie jestem przekonana. Coś może się przeciągnąć w czasie. Zostaw to, odpuść to po prostu. I kolejne pytanie. Dlaczego ciągle mam nad sobą czarne chmury? Dlatego, że wciąż właśnie w taki sposób afirmujesz. Mam nad sobą czarne chmury. No dopóki będziesz tak mówiła, to tak będzie. Po prostu. Ale już, to już bez kart ci mogę powiedzieć. No posłuchaj, jaka to jest negatywna afirmacja. Dlaczego mam nad sobą czarne chmury? No bo tak myślisz, bo mówisz o tym. I one będą tak długo nad twoją głową, jak będziesz o nich myślała. Po prostu. A już patrzymy. Dlaczego? Dlaczego? No. Bo zostałaś zraniona w przeszłości, to od razu tutaj karty pokazują. I po prostu boisz się dać sobie szczęście, boisz się cieszyć. Boisz tak jakby się cieszyć życiem, bo na zasadzie, no tak, ja się tu będę cieszyła, a znowu jakaś dziwna tragedia mi się w życiu pojawi. I po co? Nie, właśnie masz się cieszyć. Masz się cieszyć i to, co się wydarzyło, wydarzyło się z jakiegoś powodu, żebyś stała się silniejszą osobą. Wyciągnij z tego taką lekcję. Podziękuj za <coughs> przykre doświadczenia, za to, że miałaś te czarne chmury nad sobą. Zaakceptuj to i puść to, zostaw to, zacznij cieszyć się życiem. Pracuj nad sobą. Podejmij decyzję, dokonaj wyboru pomiędzy pozytywną stroną a negatywną stroną. Stroną myślenia oczywiście. Ja Ci tyle razy powtarzałam. Skup się na pozytywnej stronie życia. Nawet jeżeli spotykają Cię negatywne rzeczy, to spotykają Cię dlatego, bo wcześniej myślałaś negatywnie. Przyciągnęłaś je do siebie. Więc jeżeli chcesz, wiesz, przeciąć to koło takie błędne, zatrzymać się, to skup się na tym, co ci wyszło w życiu. I wtedy będzie dobrze. To jest praca nad sobą. Praca, praca nad sobą i dokonanie wyboru, kochana. Wszystko będzie dobrze. Nakrzyczałam, nie? Także będzie dobrze. I tutaj, no mówię, więcej pozytywnie zacznij bardziej myśleć. Kolejne pytanie pani Paulina. Pytania w zasadzie. Jak potoczy się moja relacja z K? No dobrze, zobaczmy. Jak się potoczy pani relacja z K? To jest nowa relacja. Zobaczmy, czy ten związek tutaj ma perspektywę na przyszłość.
Nie pozwolić trzecim osobom wtrącać się w tą relację, doradzać. Powiem tak, co mi się pokazuje, trochę Pani go chyba idealizuje, tego mężczyznę. Za bardzo dopuszcza osoby trzecie również, aby wchodziły tutaj w tą relację, nie wiem, doradzały. Tutaj jakaś zazdrość mi się pokazuje właśnie osób trzecich również. I zbyt duże idealizowanie tego mężczyzny. Zejść trochę na ziemię, zejść trochę na ziemię i zacząć bardziej doceniać siebie również. Bardziej doceniać siebie. Bo jeżeli Pani nie będzie siebie doceniała, to nikt inny Pani nie doceni. Tak? Tutaj, co będzie dalej z tą relacją? Powiem tak, zawsze jest szansa. Zawsze jest szansa i jest szansa tutaj rzeczywiście na partnerstwo pod warunkiem, że przestanie Pani idealizować. W przeciwnym razie, jeżeli to będzie szło w takiej energii, to to się za chwilę skończy. To to się za chwilę skończy i znowu będzie rozczarowanie. Kolejne pytanie. Chcę zmienić pracę. Chcę zmienić pracę. Mam już na oku, tutaj jest podane, jaką, ok. Czy uda mi się, czy zaakceptują tutaj moje zgłoszenie. Ok, no dobra, zobaczmy. Czy zostanie Pani zaakceptowana tutaj w tej nowej pracy? Czy to się uda? To jeszcze nie jest takie jasne tutaj. Ja uważam, że no nie jest Pani jedyną kandydatką i trzeba będzie dokonać wyboru na przestrzeni miesiąca. To będzie taka niewiadoma. Wie Pani co, żeby sobie dopomóc tutaj, żeby sobie dopomóc, bo jeżeli nie ta praca, to tutaj nie ma nic takiego oczywistego. To jest taka sytuacja właśnie jeszcze niepewna, jeszcze nie, energie nie są takie, żeby to było takie potwierdzone tutaj. Żeby Pani sobie dopomogła, niech Pani po prostu widzi się w pracy, w której jest szczęśliwa. Jeżeli nawet nie dostanie tej pracy, to znaczy, że ta praca nie była dla Pani. Że wibracyjnie nie dostosowała się Pani do wibracji tej pracy. Niech Pani zacznie myśleć właśnie o pracy, że ma pracę, w której jest zadowolona, dostaje wystarczająco dużo pieniędzy z tej pracy, usatysfakcjonowana jest Pani i to wtedy zacznie się manifestować, ale to trzeba poczuć, trzeba być naprawdę przekonanym, że to się tutaj zadziało, tak? Kolejne pytanie, pan Kamil. Pan Kamil pisze, co się dzieje w moim związku? Mam wrażenie, że partnerka się ode mnie odsunęła. Partnerka, tutaj mam imię A, ok.
Co jest przyczyną, że ona się ode mnie odsunęła? Ok, jesteśmy ze sobą 5 lat. Ok, zobaczmy. Co jest przyczyną? Dlaczego się odsunęła? Ok, zobaczmy. Co jest przyczyną, na której ona się... No rzeczywiście widać, że jest tutaj odsunięcie. Panie Kamilu, Panie Kamilu. Ja odnoszę wrażenie, że to już się, no rzeczywiście się zadziało. Zimna sypialnia mi się tutaj pokazuje, rzeczywiście odsunięcie. No i karta wieży mi się pokazuje. W przeszkodzie mi się pokazuje coś nowego na horyzoncie. Tak jakby zaczęła się rozglądać gdzieś indziej, jakby zaczęła tutaj dużo myślała, na chwilę obecną ona dużo myśli. Myśli tutaj, no właśnie, którą opcję dla siebie wybrać po prostu. Którą opcję wybrać? Za czymś tęskni. Panie Kamilu, ja odnoszę wrażenie, że ona się no, rozgląda za czymś innym. Tęsknota za czymś mi się tutaj pokazała w przeszkodzie, no coś nowego mi się pokazało. Nie mówię, że tutaj mi się pokazał jakiś inny mężczyzna, no bo tego w kartach nie było widać, ale coś nowego, coś takiego jeszcze, może nie do końca fizycznego, ale ona gdzieś tak jakby myślami już była gdzieś indziej. I tutaj ma Pan kolejne pytanie, co mogę zrobić, żeby ulepszyć, poprawić nasz związek? Okay, co może Pan zrobić? Co może Pan zrobić? Ja <laughs> może powiem, czego nie robić. Czego nie robić, czego nie wolno robić, bo tutaj zazdrość mi się pokazuje, kontrolowanie jest, zazdrość, taka toksyczność mi się tutaj pokazała w przeszkodzie, sprawdzanie jej, kontrolowanie i tak dalej, to tutaj to będzie prowadziło tylko i wyłącznie do kłótni. Co należy zrobić? Zostawić. Zostawić, wycofać się i pozwolić jej samej dokonać wyboru. To znaczy tak, no tak karty mi pokazują, tak? Na pewno nie iść w toksyczność i zazdrość i na przykład kłótnie, zadawanie dziwnych pytań, bo to tylko odsunie ją od Pana i rzeczywiście tak jakby może nawet jeszcze ułatwić decyzję o rozstaniu, tak? Także tutaj, tak jak karta wisielca pokazuje, zostawić, zostawić, przeczekać ten okres, zobaczyć. W przeciwnym razie będą kłótnie i może rzeczywiście dojść tutaj do rozstania. Pozwolić jej spojrzeć, chociaż powiem tak, ja tutaj, no ten związek na chwilę obecną energie są takie, że to tak jakby miało iść w stronę rozstania, natomiast Wycofać się i pozwolić jej podjąć decyzję, tak? Bo jeżeli im bardziej będzie Pan ją atakował pytaniami, sprawdzał ją i tak dalej, to jeszcze bardziej ją od Pana odsunie. Także no, życzę wszystkiego dobrego. Kochani, to byłoby na tyle. Ja oczywiście dziękuję Wam za wszystkie pytania. Zachęcam do pisania do mnie, do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.